Sponsorem dzisiejszego infotygodnika jest firma Pieta Malbork, wypożyczalnia przyczep. Telefon 539 175 175 www.dawidpieta.pl.
Witam. W dzisiejszym Infotygodniku powiemy m.in. o kryzysie w sztumskim szpitalu,
Niestety personel nie otrzymuje obecnie regularnie wynagrodzeń, są opóźnienia.
I jesteśmy w krytycznej tak naprawdę sytuacji, gdzie wiele lat temu Szpital Sztumski był jednym z dobrze stojących szpitali i dobrze prosperujących.
meczu Atomu Trefl Sopot w Malborku w składzie z Izabelą Bełcik, a także o przedsiębiorstwie, które wybuduje drugą nitkę mostu w Malborku.
Przed miastem otwierają się na pewno duże perspektywy. O to pytali cały czas inwestorzy, mieszkańcy, turyści, no wszyscy. Bez tego mostu trudno sobie wyobrazić przyszłość Malborka.
Jest piątek, 7 listopada, Robert Bychowski, zapraszam na Infotygodnik. Infotygodnik zaczniemy od nie najlepszych informacji płynących ze sztumskiego szpitala. Milionowe długi, zaległości w pensjach i groźba strajku. Tym tematem zajmował się Robert Kaczmarkiewicz.
W tej chwili nie mamy płynności finansowej tak naprawdę. Jest brak decyzyjności dyrektora, który sprawuje obecnie stanowisko. Wszelkie poczynania, które robi spółka, jak gdyby, odbywają się w Katowicach. Tam też cały nasz kontrakt, który szpital jak gdyby i my pracownicy wypracowujemy, spływa do Katowic i tam jak gdyby wszystko idzie w jeden worek, niewiele trafia do naszego szpitala.
Na chwilę obecną szpital funkcjonuje normalnie. Faktycznie borykamy się, tak jak zgłaszają mi ordynatorzy oddziałów i oddziałowe, borykamy się okresowo z brakiem leków, tak, natomiast staramy się, że tak powiem, zaopatrywać pacjentów na bieżąco, zgodnie ze standardami, procedurami. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak długo jeszcze będzie to możliwe.
Firma z Gdyni wybuduje drugą nitkę mostu w Malborku. 67 milionów. Na tyle firma wyceniła projekt, którego realizacja rozpocznie się jeszcze w tym roku.
No, dla Malborka wielka historyczna rzecz, bym powiedział, dlatego że no, bez tego mostu, bez rozjazdów Malbork byłby zamknięty. A tak przed miastem otwierają się na pewno duże perspektywy. O to pytali cały czas inwestorzy, mieszkańcy, turyści, no wszyscy. Bez tego mostu trudno sobie wyobrazić przyszłość Malborka.
Bodajże w sierpniu były wykonywane prace saperskie, a kiedy możemy już zobaczyć tutaj ciężki sprzęt, który zacznie pracę?
Myślę, takie są zapewnienia Generalnej Dyrekcji, że prace ruszą jeszcze w tym roku. One będą, tak jak wcześniej mówiłem, koncentrować się w korycie rzeki. Trzeba zabić ścianki szczelne, I zacząć prace związane przede wszystkim z fundamentowaniem filarów.
W mijającej kadencji samorządowej po raz ostatni obradowali radni z Nowego Stawu i Nowego Dworu Gdańskiego. Pełne relacje z sesji dostępne są już na naszej stronie internetowej. Nowa stacja uzdatniania wody w Dzierzgoniu oddana do użytku. 4 600 000 złotych to wartość całego projektu. Dzięki tej inwestycji woda w Dzierzgoniu ma spełniać już wszystkie normy czystości.
Powstała ona w wyniku potrzeb, które określiła nam Unia Europejska, wprowadzając i wymuszając na naszym kraju zmianę przepisów dotyczących jakości wody. Regulacje przepisów, które obecnie obowiązują, następowały kolejno w latach 2007-2010 i ta stacja ma spełnić te wszystkie wymogi, jak również wymogi narzucone przez nas, czyli jeszcze większą redukcję zawartości żelaza i manganu, które z kolei będą miały istotny wpływ na to, że te zanieczyszczenia nie odkładały się w rurach.
W minioną niedzielę w Nowostawskiej Galerii Żuławskiej odbył się koncert pod nazwą Zaduszki Muzyczne. Three City Singers to zespół z Trójmiasta, który zagościł na nowostawskiej scenie.
Widzimy, że ten czas, w którym na co dzień pędzimy, zabiegani, wiele spraw na głowie, które nie pozwalają nam tak naprawdę zatrzymać się i zastanowić nad tym, jak szybko ten czas przemija, jak szybko mijają te dni. Właśnie bardzo fajnie, że jest taki dzień w roku, gdzie można zatrzymać się i przez chwilę powspominać tych, których już nie ma wśród nas, którzy odeszli w obecnym roku, a także w latach minionych.
You know we've got to find a way to bring some love in here today. Father, Father, we don't need to masquerade.
No, dzisiejszy wieczór będzie pełen zadumy nad śmiercią, nad przemijaniem. Będziemy wspominać zmarłych wielkich muzyków, zarówno jazzowych, jak i też popowych, rozrywkowych, zagranicznych, polskich.
Ruszył długo wyczekiwany remont drogi 515 między Grzymałami a Tropami Sztumskimi. Z tego powodu na tej trasie możemy spodziewać się utrudnień w ruchu drogowym. Planowane zakończenie inwestycji to koniec września 2015 roku. Centrum Kultury i Edukacji Szkoła Łacińska rozpoczęło przyjmowanie rezerwacji na warsztaty w nowym obiekcie. Zajęcia rozpoczną się 12 listopada. Szczegóły znajdą Państwo na naszej stronie internetowej.
W miniony weekend licznie udawaliśmy się na cmentarze, by wspominać swoich bliskich. Zobaczmy raz jeszcze, jak te dni wyglądały w Dzierzgoniu i Malborku.
Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś grzechy wszystkich ludzi, zmiłuj się nad nimi.
Sport zaczniemy od piłki nożnej. W poniedziałek drużyna TV Malbork rozegrała swój ostatni mecz w ramach ligi Red Box. Naszym zawodnikom nie zabrakło determinacji i zremisowali 4-4 z drużyną JRG Malbork.
Krzysiek Wąsowicz, kapitan TV Malbork.
Krzysztof, podsumuj ten mecz, no i także chyba przyszedł czas na to, aby podsumować troszeczkę to, co się działo przez cały sezon Red Box Malborskiej Ligi Mistrzów.
Wydaje mi się, że ten mecz to właśnie idealne odzwierciedlenie całego tak naprawdę naszego sezonu, całej ligi, bo wszystko ładnie, pięknie, tak, jest już prawie wszystko zapięte to pod ostatni guzik, a to nagle jest kicha na ostatnie sekundy i zamiast wygranej jest remis. Fakt, że u nas w większości przypadków kończyło się to przegraną, a nie remisem, więc to i tak jest delikatny sukces.
Marcin Jarząbek, WSG Malbork. Dzisiaj mecz wyszedł całkiem fajnie, była walka, nie było kłótni, omówiliśmy wszystko sobie, tak jak przed każdym meczem. No a liga ogólnie fajnie, turniej fajny, zabawa była dobra.
We wtorek w hali sportowej Gimnazjum nr 3 w Malborku odbyło się pokazowe spotkanie drużyny Atom Trefl Sopot. Podczas spotkania zostało podpisane porozumienie między drużynami z Malborka i Sopotu, dzięki któremu dziewczęta z malborskiego klubu Orzeł Malbork będą miały większą szansę na osiągnięcie sukcesu w przyszłości.
No, młodzież mamy bardzo dobrą, więc tylko tak dalej, co po niektóre już dziewczyny, które tutaj trenowały, miały okazję trenować już z nami, z pierwszym zespołem Sopotu, w związku z tym, że nawiązała się współpraca, więc no, Ja trzymam kciuki, po prostu zawsze te dziewczyny z Malborka są bliższe mojemu sercu.
Szymon Żołądziewski, prezes UKS Orzeł Malbork. Współpraca wyszła jakoś tak samoistnie. Jesteśmy mistrzami Polski kadetek. W związku z tym zespół Atomu Trefl zainteresował się przez panią Monikę Gorszyniecką, menadżer klubu, naszym zespołem. No, odbyło się spotkanie i na tej bazie otworzyliśmy naszą współpracę.
Roman Szczepan Kniter, prezes zarządu PGE Atomu Trefla Sopot. Współpracę nawiązaliśmy bardzo prosto. My jako zespół profesjonalny, który prowadzi profesjonalny zespół w najwyższej lidze rozgrywkowej, jeden z celów, który sobie stawiamy, to również inwestycja w młodzież i rozwój tej młodzieży. No i postanowiliśmy, żeby poszukać klubów, które są w naszym regionie pomorskim, które już to bardzo dobrze robią, a jednym z tych klubów jest właśnie UKS Orzeł w Malborku. No i postanowiliśmy rozpocząć współpracę, żeby dziewczyny, które tutaj lokalnie się rozwijają, traktowały PGE Atom Trefl Sopot z kolei jako swego rodzaju cel, do którego dążą, i traktowały tą drużynę jako swoją drużynę.
Wszystkich fanów piłki ręcznej zapraszamy w najbliższą niedzielę o godzinie 15 do hali sportowej Gimnazjum nr 3 w Malborku, w której odbędzie się spotkanie Polskiego Cukru Pomezanii Malbork i Warmia Travelet Olsztyn. Serdecznie zapraszamy. Przyszły tydzień minie nam pod znakiem Święta Niepodległości. Z tej okazji w naszym regionie odbędzie się wiele inicjatyw, które pozwolą nam upamiętnić tych, którzy walczyli o wolną i niepodległą Polskę. O szczegółach dowiecie się Państwo na naszej stronie internetowej. Janusz Radek zaśpiewa na Wielkich Nieobecnych w Malborku. Podczas 8. edycji wystąpią uczniowie ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z całej Polski. Szczegóły konkursu znajdą Państwo na plakacie znajdującym się na naszej stronie internetowej. I to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu, a w imieniu Olgi Jabłońskiej zapraszam na Infotygodnik za tydzień.